Witam wszystkich, Jackson z tej strony. Słuchajcie, pogoda jest. Każdy widzi jaka. Tak, no pewnie u każdego trochę to inaczej wygląda. U nas dzisiaj w dzień dziewięć stopni. No tak dosyć ciepło, wiadomo, to, to nie, tu nie będę mówił, że za ciepło, ale ładnie to niebo wygląda. Powiem wam szczerze, że podoba mi się to. Bardzo ładnie. dziewięć stopni, słuchajcie. No pewnie jutro będzie zimniej, pojutrze znowu cieplej, to tak wiadomo, nie? Krótko, jakiś czas nie nagrywałem w ogóle, taki pierwszy kryzys miałem w tym roku. Przeziębienie takie mocniejsze mnie wzięło. Ale jakby już po wszystkim. Nie o tym, słuchajcie. Piątek miałem wywóz szamba. O i będzie, będzie co robić. Słuchaj ta, słuchaj ta, zobacz ta to. Przyjechał <laughs> i nie wyjechał. Przyjechał i nie wyjechał. Wielki problem. No, wam powiem, że on to tak... Może mi się uda to pokazać. Tak. O. Ponad kostkę się władował. Wielki problem był. Żeby wyjechał, musiał wypompować. Jeszcze raz wyjechać, spróbować. Dopiero jeszcze raz wszystko wciągnąć z powrotem i dopiero wyjazd. Będzie co robić. Będę musiał tu utwardzić, wykopać. O, dużo głębiej. Wrzucić gruzu. Słuchajcie, jakąś szlakę nawieźć, no bo też tutaj nie będę nie będę tu nie wiadomo co kombinował, jak on ma tutaj częściej przyjeżdżać. Wiecie, ktoś mógłby mi powiedzieć, że no wiesz, namokło, no namokło, ale słuchajcie, to prawda jest taka, że ja tutaj nie mieszkam pierwszy rok, nie? A pierwszy raz się takie coś stało. <clears throat> To tak a propos tego, że dzisiaj widziałem, oczywiście włączyłem media głównego ścieku, tak żeby rzucić okiem, co jakiś czas wrzucam. I zobaczyłem <laughs> materiał, słuchajcie, że kurwa, że wielka susza panuje. Tak sucho nie było od dziesięciu lat, czy tam, nie wiem, jak oni to podawali dokładnie. No to tak, o, no susza, słuchajcie, że wszystko mi się zapadło. Fakt, tu jest gliniasty teren. No ale niestety, żeby glina się stała taka miękka, to ona musi wody dostać, tak?
I co roku było jakoś dobrze, a tutaj w tym roku się tak zapadło. Będę musiał, słuchajcie, tak on, znaczy on mógłby dwa węże podłączyć, tak? I, i dwie rury. I ktoś by powiedział, no to mógł tam dalej, bo tam dalej jest kawałek betonu. To fakt, to prawda, ale yy, to też nie o to chodzi. Tu będę musiał sobie troszeczkę utwardzić, bo to jak nie ten wpadł, to może co innego by wpadło i to tak... Prawda jest taka, że tutaj, gdzie mam drogę wjazdową, no moją posesję tutaj nigdy nic nie było i to jest takie, że to cały czas siada. W tym roku znowu będę musiał no utwardzić sobie znowu tak jakoś po kawałku, po kawałku próbuję, żeby to wszystko tak, że będę miał co robić, słuchajcie. Jest susza i widzicie, i z tej suszy się tak stało, nie? Ziemia, ziemia tak popękała, że aż się zapadła. <laughs> Pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się, do usłyszenia.